Nazywam się Maria Żemełko. Urodziłam się w Przemyślu. Powiem jeden z moich wierszy z tomiku pod tytułem Na Bambetlu, czyli Lwowskie Bałakanie. Łaził do mnie absztyfikant, szypytlawy, kuciurbaty, czekał, że nadejdzie kima. Za dnia chodzić się nie kwapił, bez chabazi i bombonów. Kapcan, golas, zawaloka. Lata w sztanach przyżylonych, nie ma na czym zwiesić oka. Pulower jak na szaragach na nim się układa w hojkir. Myśli pewnie, że paniaga. Holodryga. Ale kojdym. Kalapitra pelechata, portki trzyma stary sztraflik, że nie wspomnę o klawakach. Świerk na zicher mnie się trafił. Przywabliwy się też zdawał. Rozbujał mnie bałakaniem. O Lwowie tak cudnie gadał, że go nie zapomnę za nic. Yy, moja mama pochodziła z Przemyśla, tato z drugiej strony granicy, ale urodził się jeszcze w Polsce. Yy, więc język kresowy w naszym domu był yy, powszedni. Dopiero jak <laughs> przyszły czasy telewizji, to nas naprawiali na dobre tory i w szkole też. Bardzo źle był odbierany język, ten, którym posługiwaliśmy się od dzieciństwa. Ale żeby uchronić właśnie te słowa, które są piękne, a nasz język śpiewny, cudowny. Ponieważ piszę wiersze, to postanowiłam w wierszach ująć jak najwięcej zwrotów, którymi my ciągle jeszcze się posługujemy tu w Przemyślu. I nie tylko w Przemyślu, w części województwa podkarpackiego, na ziemi lubaczowskiej. Tam mówi się ciągle właśnie takim językiem. Bałak to jest nasza mowa. My dla podkreślenia wagi tematu przed każdym zdaniem wstawiamy przyimek ta. Ta idź, ta chodź, ta siadaj, ta wypij.
Używając naszych y, słów, można powiedzieć y, przemyskich y, czy kresowych, które funkcjonują od Dynowa po Lwów, a jeszcze, można powiedzieć, jeszcze dalej na wschód. My się rozumiemy doskonale. W naszym domu potrawy wszystkie gotowało się w baniaku. Odgrzewało w ręce. Kwiatki na oknie stały w wazonkach. Do ciotki na imieniny szło się z chabaziami, a ona na stół stawiała ćmagę, szponder i jeszcze jakieś smakołyki. Placki to były pieczone w bradrurze. Drzwiami u nas to się nie hrymało, żeby nie zostać schypanym. Nasz charakterystyczny zaśpiew, yy, chyba mamy to we krwi. Nie wiem, skąd to się wzięło. Tak, tak się mówi, tak mówili rodzice, tak mówili yy, dziadkowie, tak mówią moje dzieci i sąsiedzi, i wszyscy. I nawet my nie odczuwamy tego, że my śpiewamy. Ale jak pojedziemy do Warszawy, to mówią na nas tajojki. Nie dość, że zaśpiew mamy, to jeszcze to słowo ta. Ta co ty gadasz? Ta taki jest nasz bałak.